Łukaszenka odgraża się Polsce po deklaracjach NATO. Niemcy na progu systemowego kryzysu. Pęka bańka iluzji gospodarczej. Skandaliczne zachowanie księdza, czy też byłego księdza, odnośnie Nawrockiego. A na koniec, co trzeba wiedzieć o nowym systemie kaucyjnym. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie na kanale Bądź Na Bieżąco. Bez przynudzania lećmy od razu z pierwszym tematem.
Хотят попробовать, пожалуйста. Нас это тоже и меня настораживает. Было 3000 человек. Сегодня подтянули в Польшу и Литву.
Łukaszenka, prezydent Białorusi, odniósł się w niedzielę do deklaracji państw członkowskich NATO dotyczących gotowości do strącania obiektów naruszających przestrzeń powietrzną krajów Sojuszu. Podczas rozmowy z dziennikarzem państwowej telewizji rosyjskiej Łukaszenka zagroził, że odpowiedź przyleci natychmiast. Wypowiedź prezydenta Białorusi jest reakcją na deklarację sekretarza generalnego NATO Marka Rutte, który oświadczył, że dopuszczalne są działania wobec rosyjskich samolotów i dronów w przypadku naruszenia przestrzeni powietrznej NATO, włącznie z ich zestrzeleniem, jeśli będzie to konieczne. Rutte zaznaczył, że każda sytuacja będzie oceniana indywidualnie, ale w razie potrzeby Sojusz zrobi to, co konieczne. Łukaszenka, cytowany przez białoruski portal Belta, stwierdził, że to, co powiedzieli, że będą zestrzeliwać, niech spróbują. Dodał, że odpowiedź przyleci natychmiast, jeśli na terytorium Białorusi zostaną zestrzelone białoruskie maszyny latające. Podkreślił, że nie jest to wojna na Ukrainie. Prezydent Białorusi ponowił również swoją narrację o polskim narodzie, twierdząc, że Polacy to ludzie niegłupi i nie pozwolą swojemu rządowi na rabunek. Wyraził nadzieję i wiarę w naród polski, podkreślając potrzebę współpracy, przyjaźni i pomocy, zwłaszcza dla tych, którzy mieszkają po obu stronach granicy.
Ну а во-вторых, народ невозможно победить, который воюет на своей земле за свою территорию и за свою семью, за своих детей. Невозможно.
W związku z konfliktem na Ukrainie od wielu miesięcy jesteśmy straszeni przez różnych wschodnich polityków. Czasami Ławrow się czymś odgroził, niekiedy Putin, a tym razem groźby pod naszym adresem postanowił wystosować Łukaszenka. Jego kiwanie palcem w naszą stronę to po prostu odpowiedź na deklarację NATO, które powiedziało, że będzie strzelać do każdego rosyjskiego obiektu. Warto zaznaczyć, że nie ma co wzbudzać paniki.
Ponieważ takie zapowiedzi różnych wschodnich polityków co jakiś czas wybrzmiewają w sieci, mając na celu zastraszenie nas przed jakąkolwiek próbą obrony przed ich atakami. No ale, nie zapominajmy, że ostatnio rosyjskie wojska przeprowadziły atak, w którym ucierpiała nasza ambasada, która została dotkliwie zniszczona. Polski MSZ potępił już ten incydent i w związku z nim założył już stosowne protesty i noty. No ale teraz będziemy słyszeć różne wersje wydarzeń, bo taki mają zwyczaj media, aby pokierowywać trochę narracją i trochę naszym myśleniem. Już wielu ludzi się zastanawia, czy to nie były przypadkiem jakieś wpuszczenie oczka w naszą stronę. Niemniej polska dyplomacja nie może przechodzić obojętnie wokół takich incydentów. To nie jedyne alarmujące wieści, bo Zełenski podczas jednego ze swoich przemówień powiedział, że nad Polskę zmierzały aż 92 drony, z czego większość mieli strącić Ukraińcy, a około 19 przekroczyło granicę z Polską. Twierdzi, że zderzenie miało miejsce w nocy z 9 na 10 września, co pokrywałoby się z tym, co później znalazły nasze służby. No a to kolejny alarmujący sygnał dla naszego kraju, po którym powinniśmy w końcu zacząć przygotowania do obrony naszego kraju przed atakami ze strony Rosji. Jeśli w Polsce dalej nasza władza będzie taka opieszała w działaniach, to takich incydentów będzie coraz więcej. Mieliśmy już jedną sytuację, w której to dwóch Polaków zginęło przez ukraińską rakietę przepuszczoną przez nasz system antydronowy czy antyrakietowy. Jeśli nie chcemy, żeby kiedykolwiek taka sytuacja się powtórzyła, to musimy zacząć działać już teraz. Nie jesteśmy jedynym krajem, który musi zmierzyć się z tajemniczymi obiektami, które zagrażają życiu normalnych ludzi. Niemniej jednak musimy być ostrożni na wszelkie sygnały, jakie docierają do nas ze świata. W lepszych czasach moglibyśmy liczyć na to, że chociaż Polska Agencja Prasowa będzie nas rzetelnie informować. Jednak i to w dzisiejszym świecie nie jest do końca pewne. Także może zdziwię wielu dziennikarzy i polityków, ale powiem coś, jak widać, nieoczywistego. My Polacy naprawdę mamy jeszcze szare komórki i potrafimy z nich korzystać.
Germany serves also as another example for good policies, because after the Second World War, under the leadership of Ludwig Erhard,
Były główny ekonomista Europejskiego Banku Centralnego Otmar Issing ostrzegł na łamach Frankfurter Allgemeine Zeitung przed konsekwencjami obecnej polityki gospodarczej Niemiec. Jego zdaniem Berlin znajduje się w podobnej sytuacji jak pod koniec lat 90., przed reformami Agendy 2010 wprowadzonymi przez kanclerza Gerharda Schrödera. Issing krytykuje brak gotowości do działania, mimo że Niemcy gospodarczo stoją w podobnym miejscu co wtedy. Największe zagrożenie ekonomista widzi w utrzymywaniu iluzji stabilności systemu socjalnego. Niemiecka polityka społeczna zmierza w kierunku finansowej ślepej uliczki, szczególnie ze względu na rosnące koszty ochrony zdrowia i opieki, oraz napięty system emerytalny. Odwlekanie kluczowych decyzji emerytalnych na ostatni moment przed wyborami federalnymi obciąża system kwotą 200 miliardów euro, co osłabia stabilność finansów publicznych. Issing podkreśla, że kraj o długoterminowym wzroście PKB na poziomie 0,5% nie jest w stanie unieść ciężaru obecnego modelu państwa opiekuńczego. Prognozy Międzynarodowego Funduszu Walutowego sugerują, że wzrost w 2025 roku może wynieść zaledwie 0,1%. Taka dynamika stawia pod znakiem zapytania zdolność państwa do finansowania kosztownych programów socjalnych. W obliczu rosnącego zadłużenia publicznego, które ma wzrosnąć o 900 miliardów euro, Issing ostrzega przed podwyżkami podatków. Unikanie poważnej debaty o reformach może doprowadzić do sytuacji, w której narzędzia reakcji będą ograniczone.
And not least, this economic success stabilized the young democracy. In the West, under the guidance of the Allies, Germany could prosper and what was called an economic miracle.
Jak podaje Business Interia, Niemcy borykają się z trudną sytuacją ekonomiczną i gospodarczą. Wszystko jest pokłosiem tego, że Niemcy nie modernizują swojej gospodarki, tak jak to ma w przypadku innych krajów. Dodatkowo wyhodowali sobie na własnym garbie dużą liczbę nierobów, którzy liczą na socjal, ale nie myślą nawet o tym, żeby iść do pracy i dokładać do wspólnego garnuszka, ale idąc myśleniem pani Biejat, na pewno dzięki imigrantom przynajmniej mają bezpieczniej na ulicach. Taki stan rzeczy, jak właśnie wielu bezrobotnych ludzi, bezpośrednio przekłada się na mniejszy wpływ do budżetu państwa, co po raz kolejny nadwyręża niemiecki budżet. W tym kontekście często podnoszony jest argument dotyczący polityki migracyjnej. Wskazuje się, że masowy napływ imigrantów, którzy nie zawsze szybko integrują się z rynkiem pracy albo nie integrują się w ogóle, znacząco zwiększa wydatki socjalne. No któż by się spodziewał? Jeśli taki trend będzie się u nich utrzymywał, przy jednoczesnym kurczeniu się bazy podatkowej, siłą rzeczy będą biedniejsi, niż im się zapewne to marzyło. Tania siła robocza miała napędzać gospodarkę, a jak na razie wyżera ją od środka. No i przez lata utrzymywano tezę, że imigracja jest czymś, dzięki czemu ich gospodarka stanie na nogi, a tymczasem po latach okazuje się, że dalej nie ma większych przychodów niż wydatków w kontekście socjalnym. Może ci imigranci jednak nie są tacy pracowici i rozwojowi, jak nam się to wmawia od pewnego czasu, zwłaszcza lewica. Oczywiście nie jest to jedyny powód, przez który Niemcy borykają się z takimi problemami. U nich, tak jak i u nas, występuje problem przeregulowania rynku, na czym tracą przedsiębiorcy. Powoli pęka ta mydlana bańka ludzi, którzy myślą, że w niemieckich miastach dalej jest dobrobyt. Można byłoby jechać na transferach i pożyczkach, ale prawda jest taka, że po latach przyjdzie im za to zapłacić słony rachunek.
Do tego jeszcze z diabelskimi instytucjami państwa, państwa polskiego, które cię chce złupić, które ma tylko udział w większej społeczności, diabelskich, równie diabelskich państw albo społeczności. Zobaczcie, jakie to jest ubliżające, że ktoś zostaje prezydentem państwa i staje się chłopczykiem na posyłki. Tutaj kiedyś było do Moskwy, a teraz jest New York, czyli do Tel Awiwu, tak? Jakie to jest ubliżające. Ty patrzysz, głosujesz na tego człowieka, on tutaj jest gotowy, co to trzeba komu przyłożyć. A potem jest na 10:00 Biały Dom i te głupie znaki wszystkie. Kiedyś jak nas, czy cię dotykał, jak się Breżniew z Gierkiem całował? Bolało cię to, czy no bo to się, no to przyjaźnią to się całują. No ale wiedzieliśmy, że to jest teatr, a teraz jak się tak pokazują, to nie jest teatr. To jest ten sam teatr. A potem jest Polacy na ukraiński front. Na front nie, bo to jak to by miał. Przecież wiesz, że od drugiej wojny zasadniczo już wojny się nie toczą. Są wszystko operacje pokojowe, misje pokojowe. A potem jest polskie wojsko się szkolić na Ukrainę, jak drony zestrzeliwać. I głupie Polaki znajdą się takie, co pójdą. Głupie, bezbożne, rzuci się farsę za naszą i waszą wolność i będą się cieszyć.
Wiele osób pewnie się zdziwi, że akurat ksiądz uderza w Nawrockiego, no tylko że tutaj od razu wam powiem, że jest to były ksiądz, który no, ma swoje za uszami, już ma nawet wyrok na koncie właśnie za znieważanie polityków. Jest to teraz trochę taki, no nie wiem, czy można go tak nazwać, patostreamer? Być może. No jest to człowiek, który trochę udaje księdza, bo tak naprawdę nie ma do tego, przynajmniej z tego, co można wyczytać w internecie, uprawnień. No i wątpię, żeby jakikolwiek kościół na takie zachowania przymykał oko, bo to, że tak wypowiedział się o Karolu Nawrockim, no to jest jedna sprawa. Inna sprawa to jest to, w jaki sposób wypowiada się o innych osobach, w innych tematach, jak na przykład tutaj. Tego może nie będę wam puszczał całego, ale no zobaczycie, o co chodzi.
Dlatego mówię często, że w przeszłości jest możliwe, że był homoseksualistą, że robił lody facetom.
No, generalnie im dalej w las, tym więcej drzew, jak to mówią. Zatem nie ma co się tak za bardzo w to zagłębiać, ale narracja jest prosta. No i już ludzie podłapali to na Twitterze i robią z tego dramę taką, że nawet episkopat się odwraca od Karola Nawrockiego, także to jest taka informacja do was, żebyście nie dawali się wplątać w te manipulacje.
Zupełnie nowy sposób selekcji opakowań. Od 1 października na przykład butelki po napojach będziemy mogli zwracać do sklepu. Na jakich zasadach to się będzie odbywać? Jakie jest nasze, konsumentów, podejście do tego typu rozwiązań?
Od 1 października w Polsce zaczyna obowiązywać nowy system kaucyjny obejmujący zwrot opakowań szklanych, plastikowych oraz metalowych. Nowe rozwiązanie nie wystartuje jednak w pełni, a jego całkowite wdrożenie może zająć kilkanaście miesięcy. Docelowo w kraju ma powstać kilkadziesiąt tysięcy punktów, w których będzie można oddać oznaczone kodem i znakiem kaucji szklane i plastikowe butelki oraz metalowe puszki. W zamian klienci dostaną zwrot pieniędzy w kwocie 50 groszy lub złotego, w zależności od zwracanego opakowania. System kaucyjny nie wystartuje jednak w pełni od razu i będzie się rozkręcał. Do końca roku klienci i sklepy będą mieli czas, żeby nauczyć się nowych rozwiązań w praktyce. Wiceministra klimatu Anita Sowińska informuje, że wprowadzenie systemu w pełni może potrwać nawet kilkanaście miesięcy. Przypomina, że na Litwie zajęło to około 2 lat. Znak kaucji znajdziemy na butelkach do 3 litrów, puszkach aluminiowych do 1 litra i szklanych butelkach, ale tylko tych wielokrotnego użytku. Opakowania będzie można zwrócić w sklepach o powierzchni ponad 200 metrów kwadratowych oraz mniejszych sklepach, które dobrowolnie przystąpią do systemu. Będzie je też można oddać w specjalnych punktach zbiórki wyznaczonych przez poszczególne gminy. Ministerstwo Klimatu apeluje, by nie gromadzić opakowań bez znaku kaucji, ponieważ nie będzie można za nie otrzymać zwrotu.
Na zachodzie Europy to jest powszechne. U nas dopiero się wdraża.
W Wiedniu, w Budapeszcie, gdzie jeszcze widzieliśmy, w Pradze.
I korzystał pan?
Korzystaliśmy.
No i jak te automaty działają? Proste to jest, trudne, skomplikowane?
Jest to prosta, nie jest żadna skomplikowana procedura. Wystarczy włożyć butelkę, otrzymuje się kupon do danego sklepu.
Także to myślę, że jest bardzo ważny komunikat dla was, ponieważ to zmieni na pewno ceny, ale zmieni też część życia części z was zapewne, dlatego no jak widzicie, BNB bawi, uczy. Dzięki wam bardzo serdecznie za to, że z nami byliście, trzymajcie się ciepło, no i heja.